Właśnie tak widzi mnie większość ludzi. Chciałbym się pokazać, lecz nie mogę. Nie mogę, bo chcę. Coś mnie blokuje. Nie ma pomocy do pokonania przeszkody. Mam koleżanki, kolegów, przyjaciół, rodzinę. Nie mam pomocnych dłoni. Nawet małe problemy potrafią przerosnąć. Ludzie pojawiają się i znikają, ale ich zachowania są niezmienne. Ciągle kształtujemy czyjś wizerunek, nieważne czy zgodny z prawdą. Życie nie jest proste i często trzeba się przeciwstawić swojemu wizerunkowi. Jeśli masz go dosyć, wystarczy powiedzieć stop. Mój bunt to szum drzew. Sprzeciw przeciwko samemu sobie w oczach innych. Bo zawsze jest jakieś wyjście. Rzeczywistość. Ona nie musi być taka, jak nam się wydaje. Nagle przecież może zdarzyć się coś niespodziewanego. W życiu nie trzeba nic udowadniać. Sam wiesz najlepiej, kim jesteś. Udowodnij, by inni wiedzieli.